Kiedy jesteś zbyt przyjazny, zbyt miły i zbyt towarzyski, ludzie zaczynają okazywać ci brak szacunku. Biorą twoją uprzejmość za słabość. Wtedy zaczynają cię niedoceniać, myśląc, że jesteś miękki tylko dlatego, że jesteś dobrym człowiekiem. Ale w momencie, gdy popchną cię za daleko, zobaczą zupełnie inną stronę ciebie. Stronę, na którą nie są gotowi. Jeśli zawsze jesteś miły, zawsze coś dla nich robisz, będą tego oczekiwać i w końcu pomyślą, że mogą cię wykorzystać. Wtedy musisz zrobić krok naprzód i pokazać im stronę, której nigdy wcześniej nie widzieli. W rzeczywistości powiedzenie traktuj ludzi tak, jak sam chcesz być traktowany, to bzdura. Mogę okazywać ci szacunek i miłość przez cały czas. Ale jeśli nie otrzymam tego szacunku z powrotem, nie jestem zobowiązany do bycia miłym. Niektórzy ludzie nie zasługują na życzliwość. Niektórzy zasługują na to, by ich sprawdzać. A niektórzy muszą nauczyć się na własnej skórze, co naprawdę oznacza szacunek. Zostaw lajka, obserwuj.